Proces nauki tradingu wiąże się z wieloma problemami. My dzisiaj poruszymy jeden z najważniejszych z nich, czyli jak nie zostać bankrutem podczas nauki. Cześć spekulanci. Dzisiaj porozmawiamy o tak zwanym fundingu, czyli o możliwości zarabiania na giełdzie przy użyciu cudzych pieniędzy, ich plusach oraz minusach oraz przede wszystkim zastanowimy się, po co ryzykować oszczędności swojego życia, skoro można grać cudzym kapitałem. Często o wiele większym niż sami jesteśmy w stanie zebrać na początku naszej drogi traderów. Kto może skorzystać z fundingu firmy prop tradingowej, ile to kosztuje, które fundy są najlepsze? Zaczynamy. Na początek pierwsze pytanie. Czym konkretnie jest funding? Funding to po prostu finansowanie transakcji, czyli możliwość handlowania na rynkach finansowych przy użyciu kapitału innych firm. Dzięki fundingowi otrzymujesz dostęp do kapitału funduszy inwestycyjnych. To oczywiście dzięki temu możesz zawierać większe transakcje, zarabiać większe zyski, nie ponosząc przy tym ryzyka związanego z utratą własnego kapitału. Zalety fundingu są następujące. Minimalne ryzyko, ponieważ jedyna strata, jaką ponosisz, jest utrata własnej wpłaty. Możliwość zmaksymalizowania zysków. Dzięki fundingowi trader ma możliwość otwierania większych pozycji, co również zwiększa szanse na zwiększenie zysków. Nauka w praktyce. Dzięki fundingowi praktycznie każdego stać na to, żeby uczestniczyć w handlu na rynkach finansowych bez ponoszenia dużego ryzyka. Oczywiście funding wiąże się również z kilkoma problemami. Konieczność przestrzegania zasad. Każda firma ma pewne warunki i zasady, których musi się trzymać. Wysokie koszty. Źle dobrana firma fundingowa wiąże się z tym, że niektóre opłaty, tak jak dostęp do specjalnej platformy tradingowej, do danych w czasie rzeczywistym, pobiera dodatkowe pieniądze. Oraz ostatnie, brak kontroli nad decyzjami. Znów, źle dobrany funding może sprawiać, że kontrolę nad własnym rachunkiem masz tylko w minimalnym stopniu. Wiele firm zastrzega sobie, bez poinformowania ciebie jako właściciela rachunku, mogą ci zamykać pozycję w każdym momencie. Dlatego tak istotne jest, żebyś wybrał dla siebie najlepszą firmę fundingową, która będzie również odpowiadała twoim potrzebom. A ja w tym odcinku przybliżę ci najlepsze firmy, jakie znalazłem dostępne na rynku. Jeżeli chcesz handlować na rynkach finansowych, ale obawiasz się utraty własnego kapitału związanego z nauką tradingu, funding może być dla ciebie idealnym rozwiązaniem. Dlatego zapraszam cię na oglądanie tego odcinka, w którym specjalnie dla was przygotowałem spreadsheet, w którym opisuję zalety i wady różnych firm, włącznie z punktacją oraz oceniam je na podstawie własnych doświadczeń. Kalkulacyjny, w którym również założyłem punktację. Z tych podpunktów jest punktowane od najlepszego do najgorszego. Coś, na czym się skupiłem, to jest przede wszystkim cena za $1000, wielkość konta, jakimi można handlować, czas ewaluacji, tak, i sposób ewaluacji, profit share, czyli ile z zarobionych pieniędzy trafia do Was, jakie rynki można handlować, czy pozwalają na handel weekendowy, w piątek trzeba zamykać swoje pozycje, dźwignia, na jakie dźwignie pozwalają, Wypłaty, co jest bardzo istotne, ponieważ nie każdy chce wypłacać swój zarobek bezpośrednio na konto bankowe z różnych powodów. Niektóre firmy oferują wypłaty chociażby w kryptowalutach, czy transfery bezpośrednio do różnych placówek i tak dalej. Dałem dodatkowe punkty za coś takiego, za dodatki, tak? Czyli które z danych firm ma taki dodatkowy bonus, dlaczego się wybiła też na rynku. Oraz zrobiłem highlight tych firm, czyli co w nich jest najlepszego, tak? Na końcu macie punktację, które z tych firm ma po dodaniu tego wszystkiego, która z tych firm jest najlepsza. No więc zaczynamy. Zacznijmy od FTUK. FTUK charakteryzuje się tym, że ma stosunkowo średnie opłaty za 1000 dolarów depozytu. Oferty, jakie mają na swoich depozytach, to jest między, na właściwie depozyty, jakie mają, to jest między 14 a 210 tysięcy. One Step Evaluation, robicie jeden target, czyli 10%, a wasz absolute drawdown, czyli strata, której nie możecie przekroczyć, to jest 5%. Jeżeli chodzi o profit share, to jest między 50 a 80% wypłat. Akurat w tym wypadku wypada najgorzej z naszych wszystkich firm. A rynki, na których możecie handlować, to forex, indeksy, metale oraz surowce. FTUK pozwala na handel swingowy, czyli możecie mieć pozycje otwarte w weekendy. Dźwignia, jaką oferują, jest między razy 10 do maksymalnie razy 100. Coś, na co warto zwrócić uwagę, to są wypłaty, jakie oferują. FTUK ma bardzo dobrą opinię, jeżeli chodzi o szybkość wypłat. Oferują transfer bankowy, oferują również płatności za pomocą Coinbase, PayPal, Revolut czy Wise. Highlighty, czyli coś, czym się wybijają od reszty rynku. Przede wszystkim jest instant funding, czyli możecie olać całkowicie ewaluację i przejść od razu do handlowania u nich. Nie mają żadnych opłat dodatkowych, takich jak spread czy opłaty transakcyjne na otwarcie pozycji. To też jest całkiem fajne. Żadnych miesięcznych opłat, po prostu kupujecie swoje konto i na nim handlujecie. Numer 4 to jest FTMO Challenge, jeden z najsłynniejszych firm prop tradingowych na rynku. I ta czeska firma, przede wszystkim zacznijmy od tego, że oferuje jedną z najdroższych opłat za 1000 dolarów, jeżeli chodzi o swoją konkurencję. Jest to 6 dolarów do 17 dolarów za 1000 dolarów naszego depozytu. Najmniejsze konto to jest 10 tysięcy dolarów do 200 tysięcy dolarów. Jeżeli chodzi o ewaluację i jej czas, to mamy 30 dni na osiągnięcie 10% na naszym koncie. Daily drawdown, tak jak możecie zobaczyć na ekranie w tym momencie, to jest 5%, tak? Czyli jeżeli przekroczycie Przekroczycie 5% konta w ciągu jednego dnia, automatycznie wasz challenge jest niezaliczony. Coś, czym FTMO zyskało swoją popularność, jest przede wszystkim możliwość zrobienia darmowego challenge'u. Tak jak widzicie teraz na ekranie, zanim ruszycie z którymkolwiek z challenge'y, proponuję wam rozpocząć od darmowego challenge'a na FTMO. Z racji tego, że pozwoli wam to się bardzo często przyzwyczaić do platformy, na której będziecie handlowali. Pozwoli wam to nauczyć się otwierania, zamykania pozycji w idealny sposób. Da wam to generalnie obycie z rynkiem całkowicie za darmo, także na pewno warto spróbować. Jeżeli chodzi o wypłaty, mamy przede wszystkim transfery bankowe, Google Pay, Skrill, czyli takie podstawy, niczym się nie wybija. Jeżeli chodzi o platformy do handlu, no to mamy MetaTradera 4, 5 oraz cTradera. To są takie podstawowe. Dodatki oprócz właśnie tego darmowego triala to jest świetna analiza waszego konta, która pozwala wam naprawdę zobaczyć, jak wygląda wasz handel, wasz win ratio, wasz stosunek zysku do ryzyka. Jesteście w stanie wyłapać największe błędy oraz doskonalić po prostu swój trading. Highlighty, jeżeli chodzi o FTMO, to jest na pewno oferta instrumentów do handlu, ponieważ FTMO ma generalnie wszystko lub prawie wszystko jako jedyny prop trading firm. Również można trzymać pozycje otwarte na weekend, także sztos. Drogi w porównaniu do innych firm, ale sztos. Numer 3. Na Surge'u umiarkowany, jeżeli chodzi o cenę za 1000 dolarów. Aczkolwiek wybija się tym, że konta dostępne na Surge'u są od 25 tysięcy dolarów do miliona dolarów. Jeżeli chodzi o ewaluację, waszym targetem jest 10%, wasz maksymalny drawdown to jest 6%, a daily drawdown 5%. Profit share, wszystko zależy od tego, w jakim pakiecie handlujecie, to jest 90 do 90% oraz dwa stepy, jeżeli chodzi o ewaluację konta. Tak jak mówiłem, profit share to jest do 90%. Ich oferta jest całkiem solidna, ponieważ mają tutaj forex, indeksy, akcje, metale. Tak, dashboard też wygląda całkiem fajnie. Idźcie sobie w linki, zobaczcie, jak to wygląda. Jedyny problem, jaki dla siebie oczywiście znalazłem, nie mają handlu weekendowego, a dźwignie, jakie posiadają, to jest razy 10 na standardzie, czyli większość instrumentów, razy 5 na akcjach. Wypłaty również mają krypto, PayPal, Revolut, TransferWise. Dodatkowo highlight Dlaczego warto wybrać Surge'a? Firma codziennie wypuszcza od 3 do 5 analiz rynkowych, które o dziwo analizy Surge'a mają dosyć, dosyć wysoką skuteczność. I coś, czym się wybija Surge, jest przede wszystkim szybkość wypłat. To jest ich taki highlight, ponieważ to jest około 7 godzin oczekiwania na wypłatę na Surge'u. Także jak widzicie, całkiem spoko firma i to było miejsce trzecie. Numer 2 to Topstep. Ma najniższe opłaty, jeżeli chodzi o konta. Cena za 1000 dolarów na depozycie, za depozyt, zaczyna się od 2,5 dolara do 3,3 dolarów. Konta, wielkości kont to od 50 tysięcy dolarów do 150 tysięcy. Posiadają two-step evaluation program, tak, czyli mamy dwa rodzaje, które musicie osiągnąć. Jedyny problem jest taki, że Topstep nie pokazuje od razu, jak działa, jakie są ich warunki, ale coś, o czym musicie pamiętać, to jest trailing max drawdown. Co to znaczy? Jeżeli wasze konto się zwiększa, to rozpoczynając kolejny dzień tradingowy, zaczynacie swój max drawdown od procentu konta, który w tym momencie posiadacie. Czyli nie możecie spaść poniżej 5% swojego konta. I w drugim stopniu coś, co jest fajne, to jest scaling plan, czyli wasze konto się rozrasta wraz z waszym handlem, co to znaczy, że jeżeli wykonacie target, to po prostu dostajecie większe konto, na którym możecie handlować. Jeżeli chodzi o profit share, to jest 100% za pierwsze 5000, następnie 90 do 90%. Jedyny minus handlu razem z Topstepem jest ich oferta, ponieważ skupiają się głównie na kontraktach futures S&P, E-mini, Nasdaq, kontraktach na ropę, złoto i surowce. Tutaj macie pełną listę, jeżeli chodzi o dostępne instrumenty. Jedyna rzecz, która wyróżnia Topstep od pozostałych, jest taka, że nie jest tak, że płacicie jednorazowo za swoje konto, tylko macie miesięczną subskrypcję, tak, na tym konto i na tym koncie. I dopóki nie przekroczycie warunków, czyli maksymalnego lossu, który cały czas jest podnoszony, możecie handlować, rozwijać siebie, rozwijać swoje konto razem z nimi. Nie ma niestety możliwości handlowania na swingach. Na weekendy trzeba pozycję zamykać. Mają całkiem fajne wypłaty. Niestety nie ma tutaj krypto, ale wypłaty również są bardzo szybkie.
Coś, co wybija Top Stepa od reszty firm, są dwie rzeczy. Przede wszystkim one-on-one coaching. Waszym kontem, wami opiekuje się was risk manager, pomaga się wam rozwijać razem z wami. Jest mnóstwo darmowych webinarów, różne czaty, webinary live. Jest naprawdę tego całkiem sporo. Za, tak jak mówiłem, miesięczną subskrypcję, aczkolwiek coś, co ich wybija od pozostałych firm, jest możliwość handlowania przez wiele platform, jak zresztą widzicie tutaj. Aczkolwiek absolutnym sztosem jest możliwość handlu przez TradingView, przez konto tej firmy. No i to jest sztos, to zdecydowanie jest sztos. Jeżeli lubicie handlować na E-mini, jeżeli handlujecie tylko na indeksach, czy to jest E-mini, czy S&P zwykłe, na pewno warto wziąć to pod uwagę. Za miesięczną subskrypcję $165 miesięcznie otrzymujecie 50 tysięcy dolarów i mnóstwo supportu, jeżeli chodzi o wasz handel, o wasze rozwijanie się i tak dalej. Numer 1 to MFF. My Forex Fund jest zdecydowanym zwycięzcą naszego przeglądu firm prop tradingowych. I może zacznijmy sobie, opowiedzmy sobie dlaczego, zwróćmy większą uwagę. Przede wszystkim ma dużą swobodę wyboru programów tradingowych, przez co zmienia się całkowicie cena za 1000, wielkość konta, którymi można handlować, ewaluacja, ponieważ są również programy bez ewaluacji, czyli płacicie, handlujecie, zarabiacie, wypłacacie. Najtańszy program to jest z ewaluacją konta, która jest dwustopniowa. Najpierw musicie osiągnąć 8% targetu, następnie 5% targetu, nie tracąc więcej niż 12% waszego konta. To jest jedyna firma, której target jest mniejszy od stop lossa, od daily drawdownu. Średnia zasada wypłat, ponieważ wypłaty zaczynają się od Rapidu, to jest 12%, do 85% wypłat. Not bad, not terrible. Czyli całkiem spoko. Oprócz tego handlować możecie forex, indeksy, metale i surowce. Swing trading również jest dozwolony, czyli możecie trzymać pozycję na weekendy, a maksymalna dźwignia wynosi razy 100. Kolejną rzeczą super, jeżeli chodzi o MFF, jest przede wszystkim wypłata w kryptowalutach. Dodatkowo mamy PayPal, Bank Transfer, Revolut. Wiele osoby, które zarabiają, handluje razem z nimi. Także naprawdę to są osoby, z którymi można faktycznie porozmawiać. Żadnych opłat miesięcznych, a jak widzicie, za W procesie ewaluacji. Konta zaczynają się od 5000 do maksymalnie 600 tysięcy dolarów, ponieważ można handlować u nich za pomocą dwóch kont w jednym czasie. Dodatkowo prowadzą dużo, dużo tipów, prowadzą webinary, live'y i tak dalej. To jest właściwie standardem wśród wszystkich firm, które Wam dzisiaj zaproponowałem. A więc podsumowując, przede wszystkim na co trzeba zwrócić uwagę, to są programy dostosowane do Waszych potrzeb. Jeżeli chcecie rozpocząć swoją zabawę razem z fundem, rozpoczynacie kurs Rapid. Jeżeli jesteście gotowi do tego, żeby rozpocząć challenge dwustopniowy, na który macie 30 dni, lecicie z ewaluacją. Koszt tego jest stosunkowo niski, ale daje wam to jeden z lepszych splitów oraz, tak jak mówiłem, 12% daily drawdownu. Dlatego fajny challenge, który warto spróbować. Oraz Accelerated, czyli to już jest dla profesjonalistów. Wjeżdżają z zdecydowanie już większą kasą, ponieważ te konta kosztują więcej, ale każdą wypłatę, którą już stosujecie bodajże po 30 dniach, tak, wszystko, co jesteście na plusie, powyżej tego możecie sobie wypłacać i zgarniając z tego bodajże też 85%. No, także jak widzicie, zdecydowanie mój faworyt, jeżeli chodzi o handel, aczkolwiek zdecydowanie zachęcam Cię do tego, żebyś wbił na linka, który podałem w opisie tego filmu, przejrzał sobie te warunki, które powinny być dla Ciebie wskazówką i wybrać ten funding, tą firmę, która Ciebie najbardziej interesuje, która jest dobrana bezpośrednio do Ciebie. Jeżeli handlujesz tylko na kontraktach E-mini, lubisz należeć do większego community, lubisz się rozwijać, uczyć i tak dalej, Topstep będzie dla Ciebie świetnym, świetnym wyjściem, zwłaszcza to, że możesz handlować bezpośrednio z platformy TradingView. Też handlować w weekendy, tak? Zostaje Ci MFF, FTMO i FTUK. To są firmy, które pozwalają na handel weekendowy, na handel swingowy, a z tych trzech są dwie firmy, które wypłacają kasę w kryptowalutach, tak? Czyli FTUK i MFF. No, mam nadzieję, że odcinek był na tyle obszerny, że zaciekawił Ciebie na tyle, żebyś chociaż się zastanowił, w jaki sposób przestać tracić własne pieniądze i po prostu, jeżeli w momencie, kiedy się uczysz, tracić pieniądze cudze, a oni pozwolą ci się rozwijać. Jeżeli nie oni, śmiało możesz uderzyć do nas, śmiało możesz pisać w komentarzu, zadawać pytania, my odpowiemy na twoje pytania. Jeżeli chciałbyś zobaczyć, jak wygląda taki handel, zapraszam Cię do naszych live'ów, na którym Kacper, który korzysta z MFF-u, od początku, od najmniejszego konta rozwija rozwija swój handel. Kacper w tym momencie jest już na koncie bodajże 20 tysięcy, 10 albo 20 tysięcy. Kacper to jest trader, który wypłaca środki ze swojego konta również, co na dzisiejszych YouTubach niestety się nie zdarza do tej pory o traderach, którzy dzielili się wiedzą i bezpośrednio wypłacali środki ze swoich kont i robili to publicznie. Można policzyć na palcach jednej dłoni. Dlatego zastanów się, do jakiej grupy Discordowej należysz. Także zapraszam Cię do oglądania Kacpra, zapraszam Cię do jego live'ów. Możesz śmiało wbić na naszego Discorda, dołączyć do tych live'ów, zadawać Kacprowi pytania. Również tworzymy w tym momencie sekcję poświęconą MFF. Jeżeli odcinek Ci się spodobał, nie zapomnij o tym, żeby zostawić lajka i subskrypcję. Napisz w komentarzu również, czy jesteś zainteresowany takim pierwszym takim odcinkiem, że tak powiem, moje pierwsze kroki, nazwa robocza, moje pierwsze kroki w fundingu, w którym opiszemy dokładnie, co powinieneś zrobić, zanim podejmiesz się handlu razem z firmą prop tradingową. Jeżeli się okaże, że ten odcinek będzie miał bardzo dużo lajków i komentarzy, dogram kolejną część, w którym Wam pokażę, co należy zrobić, jak należy rozpocząć, na czego się przestrzegać, jakich błędów nie popełniać. Taki obszerny, obszerny odcinek. Mam nadzieję, że z dzisiejszego odcinka nauczyłeś się, jak przestać tracić własne pieniądze lub po prostu ochraniać swój kapitał, że przyda ci się to w twoim rozwoju, lub jeżeli jesteś już zaawansowanym traderem, że są możliwości na to, żeby maksymalizować swoje zyski dzięki większej ilości gotówki, którą możesz obecnie handlować. Dzięki wielkie za oglądanie dzisiejszego odcinka. Słyszymy się niedługo.